Witam, witam wszystkich, tutaj Pawson. Zaczynamy kolejny odcineczek z Black Mesy. Lecimy dalej. Strzelają lasery. My też strzelamy. Spróbujemy tutaj to przejść łatwo. To jest łatwe tutaj na początku. Nie ma większego problemu. Dobra. Tutaj trzeba dojść tą dolną szybką przejść. Pamiętam to z poprzednich części, z poprzednich wersji, z poprzedniego wszystkiego. Dobra, tu windę łapiemy. Winda spadnie na głowę nam. Nic więcej. Dobra. Drabinka do góry. Strzelaj, strzelaj, młodo, strzelaj.
Gordon? Gordon! Man, am I glad to see you. What the hell are these things, man? And why are they wearing science team uniforms?
Nie wiem, ile ty masz naboi, ale lecą goście.
Don't let them get near you.
Wszystko jest mądrzejszy teraz. I ucieka, bo tak naprawdę go szybko zabijali i mieliśmy problem, żeby to przejść.
One down and hell of I don't have any left.
Ach, się pojawił, nie wiem skąd. Leżę na początku, ale widocznie skrypcik zadziałał dopiero później.
You like that? Huh?
Dobra. No, może się spali gościu w tym gazie. No. Troszeczkę poprawili ten ogień. Teraz będzie tędy. Idziesz? Frankenstein, idziesz za mną, czy nie? Gdzie ty jesteś? Chłopinko.
You think anybody's gonna believe all this?
Idź.
Lead the way, sir.
Chodź. Chodź, potrzebuję twojej spluwy. Bardzo potrzebuję twojej spluwy, żebyś tutaj troszeczkę zaznaczył swój teren.
Jesus, this place is in Bad shape. This shit is something out of a sci-fi movie. See how you like this.
Mamy kolejne flarki. Oj, oj, oj. Ten go strzeli. Dobra, ma niesamowicie dużo naboi. To jest gość, który ma większy magazynek niż rozum.
Okay, better try to find your helmet. You gotta get to the admin office upstairs.
Ale nie będę wnikał, dlaczego ma tak duży magazynek, a tak mały rozum. <laughs> Dobra, to im przeskoczymy. To jest miejsce, w którym my...
Biocontamination.
To jest miejsce, w którym my zaczynaliśmy gierkę, jak widzicie. Dobra, no zejdź.
Hello?
Przejdziemy teraz tędy.
Hello? Is there anybody out there?
Zobaczymy sobie. I tutaj dostaniemy naszą wspaniałą, cudowną broń. Naprawdę, tego potrzebowaliśmy. Od samego początku. Pokażę wam, jak ten ogień się pali. No, dobrze to wygląda, nawet dzisiaj, dobrze, bardzo, nawet bardzo dobrze to wygląda. Ale pamiętajmy, że niestety ta gra to jest silnik sprzed 2004 roku. I gra wyszła 8 lat później. Remake wyszedł 8 lat później. A 8 lat później po remake'u wychodzi to. Czyli pełna wersja Black Mesa. Ale jednak robi czasem różnicę. O, tam nic nie będzie. Nie ma sensu iść. Gościu i tak się spali.
Tu nie przejdę, nie przejdę. Te dźwięki po prostu przerażające. Ta winda spadnie, będziemy musieli wypłynąć zaraz.
Power 15%.
10 gigramu? Wow. Bardzo dużo, bardzo dużo. A tutaj procesor jest używany mniej więcej z 30%. No naprawdę. Gdzie jest wyjście? Wyjście, wyjście tutaj, dobra. Żyjemy. Ciekawe, kiedy wyjdzie pierwszy mod do Black Mesy. Dobra, spadł. No niemożliwe, że mnie złapało, nie puszkę, no.
Minor fracture detected. Minor lacerations detected.
O, powiem trochę wam, trochę lepiej to wygląda. Naprawdę, trochę lepiej to wygląda niż w poprzedniej wersji. Ale nie robi to jakąś tam, wiesz, wielkiej różnicy już. Naprawdę, między nawet 2012 już nie robię wielkiej różnicy. Gdzieś się spitoliłem. Tu jeszcze nie byłem, ale w sumie tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Giń. Giń, siło nieczysta, giń. Dobra, to musimy po schodach wejść na górę. Najgorsze mnie śpieszy, że tu wczoraj grałem. Wczoraj to wszystko przechodziłem. Live. Myślę, że to już jest maksymalna wersja 1.0, którą wydali dopiero rano. Dobra. Tu się otworzymy, musimy znaleźć gościa. On będzie po drugiej stronie.
Nie no, myślałem, że zginąłeś od mojego pierwszego strzału. Zabrałeś mi tylko życie, gnoju jeden. Ale takie małe krabiki. Dobra, on tu będzie gdzieś na boku stał, tak właśnie.
Oh, thank God. Listen, I know where you can find some more weaponry. There's a security office not far from here. Take me with you, and I'll unlock the door.
Dobra, dawaj broni i martw. No chodź.
I'm sticking to you like white on calcium.
Chodź, chodź. Chodź, nie pitol. Tam zostaniesz, a ja będę dalej zabijał. Otwieraj, Diego. Dobra, tu mamy broń.
Ah, Susan.
Trochę granatów.
Oh. Well, at any rate, I've had my fill of sight for today.
Trochę pistoleta. W sumie nic więcej co nas nie urządza, więc nie ma sensu tutaj zostawać. Idziemy dalej.
You're welcome to stay if you want.
Okej. Dobra, tam są drzwi otwarte. Mogliśmy wejść jeszcze przez tą szybę na lewo. Ale to nas nie urządza. Mhm. Dobra, się używamy, będziemy... Trochę wybuchło nam to. To będzie strzelanina. Dobra, jak zostanie w pacynę gościu, to nie ma najmniejszych szans z nami. Więc się szykujcie na to, że on nie będzie miał szans. Tylko musicie dobrze strzelać. Ja przed chwilą grałem troszeczkę na wersji online.
Gordon, is that you? Is it safe?
O, siedziałem w świetniku.
Ah!
O, gościu.
Oh, oh dear. I do believe I've soiled myself.
W wersji online grałem, właśnie postrzelałem się trochę z chłopakami. Powiem, że niestety nie dałem rady za dużo. No dobra, no. 3 razy pierwsze ich zabiłem, zanim mnie zabili. Ale później też ginąłem. Byli lepsi niż ja.
Minor lacerations detected.
To była to zabawa. No więc będzie woda, tu wyjdziemy sobie na spokojnie. Niech się podniesie troszeczkę. Gościu chyba...
Minor lacerations detected.
Gościu był tak niesamowity, że leciał w powietrzu. Powinien spaść. To ładowanie to po prostu jest dobijające w tej grze.
Power 15%.
Dobra. Pokażę wam od razu główne przejście, żebyście nie szukali. Bo czasem się długo tego szuka. I to jest tutaj. Łatwe do przejścia. Mamy latarkę. W dwójce tego nie było. Przynajmniej w podstawowej wersji trzeba było tą latarkę włączyć sobie w konsoli. Bardzo denerwujące. Tak samo nie było celownika. To było wkurwiające, za przeproszeniem. Sorry, ale jest piątek. Jestem po robocie. Po 12, dobrze, po pierwszej nawet już. Ja trochę jeszcze gram. Dla was nagrywam. Gdzie są gry, które mnie wkręcają i ja mogę grać w nie cały czas. Otwórz drzwi. I jedziemy. Standardowy problem. Stoimy tutaj. Krabiki będą skakać, a my zjedziemy w dół.
Niech sobie skaczą. Dobra, na dole trzeba się będzie trochę z nim pobić jeszcze. Ale to chwilka tylko była. Jak widzicie, mamy dużo życia, dużo wszystkiego.
Power 15%.
Dobra, będziemy walczyć, tutaj może coś znajdziemy jeszcze. Tak wiem, wiecie, że nie znajdziemy już niczego, ale Pawson nie mógł sobie spróbować pozbijać tego wszystkiego. Dobra, ja tu zasejwuję. Nie po to w grze wymyślili save, żeby nie sejwować. A żeby się później nie wkurzać. A woda? A woda wygląda jak na dzisiejszych grach. Grafika wygląda jak sprzed 5-6 lat. Niestety tego nie unikniemy. Już jednak 16-letni silnik nie zrobi tego wrażenia na żadnej grze. Szkoda, że tego nie wydaje na Source dwójce.
Power 30%. Power 45%.
Dobra, zgiń. O nie. Gościu będzie teraz do nas strzelał. Słabo. A zabijemy go z tej odległości. Możemy zejść tamtędy, ale mamy, zobaczcie, mamy praktycznie full życia, tam nic nie ma. O, jest coś jeszcze. To idziemy inaczej. Jednak. Pawson będzie bardziej kulturalny i zejdzie drabinką. I drzwickami, dobra. Tak, ja to muszę wszystko porozwalać. Inaczej by się nie dało.
Power 60%.
Dobra. Wciągając nas gości minęliśmy. Woda wygląda ok, drabinki jak zawsze. Dobra, wychodzimy. Tutaj wszyscy już nie żyją, więc nie będzie z tym większego problemu. Tu nic nie ma. <laughs> Dobrze, jak się podnosi, pokazują wszystko. Dobra, moment, mój ulubiony moment w tej grze. Jeśli chodzi o muzykę, o klimat. Może nie o grze, ale ulubiony moment w Black Mesie.
Zobaczcie, jak to brzmi. Dobra. Tu z shiftem trzeba przeskoczyć. Inaczej nie dacie rady. Tu też wolę z shiftem. Dobra, jesteśmy. Ja to sejwuję, bo nie zawsze za pierwszym razem da się to przejść. Możecie mieć problem. A nie chcę mi się ginąć, bo tutaj wczytanie zapisów jest dość denerwujące. A w każdej grze. Wiecie, na każdym silniku da się zrobić takie save'y, quick save'y, ale teraz nie robią tego, bo musieliby skracać grę. Że skracały tę grę. Wiadomo, można zrobić dużo krótszą grę bez save'ów, żeby ludzie się zabijali i wtedy można powiedzieć, że jest 8 godzin. Bo tak naprawdę 6 albo nawet 5 z save'ami. Ale dziwicie się. Tylko głupie gadanie, że się nie da, bo ten silnik nie obsługuje tego, to jest po prostu chwyt poniżej pasa. Dla każdego gracza, który to słyszy, to po prostu siekiera mu się sama z piwnicy przenosi. Dobra, jesteśmy w windzie. Lecimy dalej. Widzicie, tu nie ma żadnych luster, bo to silnik chyba nie pomagał, nie pozwala. Nikt nie chciał tego zrobić. A czekam, wyjdzie mod jakiś do Black Mesy. Nie dlatego, że mi się nie podoba. Ale to będzie ciekawie wyglądało. Naprawdę ciekawie. Dobra, wchodzimy tędy. Mam trochę życia. Dobra, pójdźmy teraz na w prawo.
Jesteśmy w części biur już. Otworzyłem te drzwi.
Oh, Gordon. You had mentioned I would have let you in.
Włączyłem prąd. Dobra, chłopie.
Everybody's heading for the surface, but I think they're crazy.
Siedź z fotelem, dalej siedź, ale jeszcze wcale tobie nie dziwię, bo to jednak było bardzo niemiłe.
If we stay put.
Dobra. Muzyka się włączyła. Wiecie, co będzie. Co się tu działo. Tak tam stanie. To było wiadome. Trochę zyskaliśmy naboi. No, na tej karcie w 2K da się przyzwoicie grać. Tak przydałaby się troszeczkę mocniejsza. I pewnie tą grę dokończymy na mocniejszej karcie. Nie będę bratu zabierał. On gra tylko w Truck Simulation, więc dla niego nie jest ważna karta tak naprawdę. Dla Truck Simulation spokojnie wchodzi to nawet i w 2K. Szkoda, że oni się odpalają jednak od kolegi, jeśli idą tą samą linią.
Hey, hey, over here. I need your help.
Za chwilkę, młody.
Hey, buddy.
Za chwilkę.
Yeah, you. Come here.
Za chwilkę, młody. Wydawało mi się, że da się wskoczyć tutaj, mimo to, że...
Power 65%.
Dobra, pamiętajcie, że będzie trzeba teraz strzelać ostro. Więc zmieńcie sobie broń. Magazynek, wszystko. A to zaraz będą szli do gościa.
One of these little buggers latched onto my buddy's head. We gotta get that thing off before... Hey. Wait. Hey! What the hell?
Thanks. I owe you one. Here, let me get this open.
Dobra, otwieraj, otwieraj.
I got some supplies in the back.
Dostaniemy zaraz lepszą broń.
If you want, go take a look-see, see what you can carry.
Siedź sobie, siedź. To wezmę z głowy od ciebie lepsze. Jak to niestety lepiej zabijać w ten sposób, bo tak naprawdę nic nam nie pomogą. Dobra. Nareszcie mamy fajną broń. O Jezus, jak to będzie napierdalać. Strasznie napierdalać. No. Właśnie. Wszyscy? Tak, chłopaki żyją, my żyjemy. Będzie się działo. Będzie się działo. Ale spadki klatek na tej karcie są dość znaczne. Full HD myślę, że nie byłoby żadnego problemu. Na tej karcie już żadnego. A i tak się dziwię, bo że aż takie są. Jednak już optymalizację troszeczkę inną zrobili niż powinni. Dobra panowie, ja tu będę kończył ten odcineczek. Ja tu sobie zasejwuję. I widzimy się w kolejnym. Dzięki za poglądanie, trzymajcie się, hej!